Chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak bardzo dobrze zachował się nasz taki mini żywopłot, który mamy posadzony przy tarasie. On jest wieloletni. Jak dobrze się zachował po cięciu. Zobaczcie na te nowe odrosty, jakie one są świeże, jakie zdrowe. To tak w większej perspektywie w ten sposób wygląda. On ma wysokość w tej chwili 2,5 metra, licząc od poziomu tarasu. Tam zostało trochę takich gałązek. O, bo to wygląda w ten sposób, że jest taras i on tutaj nam przesłania jakby widok taki, który prowadzi droga do kotłowni i do okna kuchennego. Naprawdę fajnie to wyszło.